Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Nie czaruś? Witamy. No. No i trzeba wypuszczać standardowo. Kogucik, co jest? Co jest, kogucik? Dobrze się czujesz, czy nie za bardzo? No ale zostań sobie. Dobra. Lećcie, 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 kur. Lećcie, lećcie. Kogucik, ty idziesz tutaj na wybieg, wiesz? Ty idziesz tutaj, chodź. Ja ci tobie tutaj zostawię otwarte i ty będziesz sobie tutaj chodził elegancko. O, Czaruś z Trixie lecą sobie. No dobrze. Seramy. Tutaj trzeba tak zrobić. Z- Chociaż nie, w sumie nie palimy, zaraz słońce będzie tutaj. Kurczaczek, co ty tam? No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. No, idźcie. No idź, kogucik. Ja tutaj tylko muszę, wiesz, dać tą zaporę taką, żeby wam się nie zamykało. No dobrze, tutaj seramy, y, maras i araukana. No elegancko. Jeszcze gąski. Najważniejsze przecież. Muszą być wypuszczone. Nie no, trawka ładnie tam odbiła. I wiecie, będę wypuszczał je przez to, ale... E, albo w sumie nawet nie. O, jedzenia w sumie za dużo nie zjadły. Pić trochę wypiły, ale nie za dużo. No chodźcie, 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 gąski. Chodźcie, idziemy. Myślałem, że tam jajko zniosła. Idziemy, idziemy. No dalej, ostatnie, już, już. Bo ona wszystko zdąży. Wyjść reszci co? I nic nie zostanie z ogródka. No idziemy, idziemy, już szybko. Szybko, co? Z łapką coś masz, czy co? No idziemy. Idziemy, idziemy. No już, idziemy. Chyba coś z łapką ma, nie wiem, wiecie? Chyba tak, no na prawą kuleję. No to się połóż, gąska, się połóż tam. No.
Gdzieś sobie nadwyrężyłaś. No nie dziwię się, jak skaczecie tak, jak dzikie. Czy ta lewa? Sam już nie wiem. Jedna w ogóle kura tu chodzi. No dobra. No okej, moi drodzy, więc niech sobie gąski chodzą, a my widzimy się później. Patrzcie, jak pies leci z nich. No dobrze, moi drodzy, także mamy godzinę osiemnastą chyba jakoś. Kurki, co wy tutaj? A właśnie, gdzie jest kogucik? Bo nie widziałem kogucika. Nie wszedł czasem do kurek z powrotem? No nie widziałem, powiem wam. Jest opcja, że wszedł do... Yy, do niosek. Poszedł tam naokoło i wszedł. No ale zobaczymy zaraz. Kogucik dzisiaj z tirki się zaplątał. A, jest tutaj. Co, do nich ciągniesz? No chodź, chodź. Chodź, chodź. No, biała tylko, żeby się nie rzuciła na ciebie. No idź, idź, kogucik. Rzuci się na niego jak nic. Nie, już chyba nie. No, ale kogucik z kogucikiem. Czy coś będzie? E, nic nie ma raczej. Chyba. E, zgadzają się. No dobrze, moi drodzy, więc weźmiemy sobie dwie wytłaczanki, pozbieramy jajeczka i pójdę wam również pokazać nadstaw. Pojedziemy w sumie sobie kładem. Kurczę, muszę tą kamerkę naprawić, bo naprawdę by się przydało, nie? E, pojedziemy kładem do, no, nadstaw. No co, kogucik, wchodzisz czy, wcho- czy wychodzisz? Żebym, bo pokażę wam, co dzisiaj robiłem. Efekty dzisiejszej pracy i wejdziemy sobie z tą kamerą na wyspę, bo zrobiłem taki mostek tymczasowy, ale trwały taki, no wchodzi, wychodzi. Taki trwały mostek na czas pracy i, i tak dalej. No i wiecie, trochę, trochę tam trzeba zrobić na wyspie, więc dlatego tak zrobiłem. Tu jedno jajko mamy, o, więc jest dziesięć jajek. I tutaj kurka. Co dla nas masz? Cztery jajka, tak jak wczoraj, czternaście. Chyba tak. I jedno takie większe. Chyba czternaście, no. Nie wiem, czy ona nie kwoczy czasem. Chociaż te nioski to mają taki słaby instynkt kwoczenia, że masakra. Bym ją tylko przeniósł w inne miejsce i już by zeszła. Chociaż w sumie kury nie lubią przenosić w inne miejsce, to jest oczywiste akurat.
No ale dobra. Gą- gęś go pogoniła. Gąska, co ty? Co ty? No dobra, jeszcze ogarnę parę rzeczy później, gąski. Kiedy idziemy nad staw? O, jak będziecie bezpieczne, nie? Zwiozę może od razu te. Yy, pomalutku sobie zaraz jakieś kołki, coś i zrobię może coś tymczasowego dla gęsi, żeby już, wiecie, móc je przenieść. No. Także tak to wygląda. Ja się zabieram do roboty. Są malutki. No, więc odpalam kłada i lecimy na dół. Chodź, Nilon, chodź. O, kto tam jest? Czaruś? Chyba Czaruś tam jest. Dobra, lecimy do Czarusia. Tu zjechać, czy tutaj? Tutaj zjadę, bo muszę hamulec trzymać. Sorry za drgania. No ale tak to już jest. Coś za coś. Jedziemy tutaj, żeby gospodarzowi tutaj nie niszczyć pola. Więc jedziemy po skarpie. Ale wieje, masakra. Aha, i takie właśnie niespodzianki czekają zawsze mnie. Czyli spadł łańcuch. I trzeba teraz, a na szczęście z jednej zębatki nakładamy, pchamy do tyłu i można jechać dalej. <laughs> No jakoś sobie radzę z tym łańcuchem. Spada często. Ja, no teraz to się chyba coś popsuło. No akurat jak was zabrałem. Coś jest nie tak, ewidentnie. Bo w ogóle on jest za luźny. No, on jest już mega luźny, patrzcie, on już jest po prostu luźny jak skurczybyk. Nie wiem, pamiętam, że coś tutaj trzeba było robić, ale już za dużo nie wiem. Nie wiem w ogóle, czy dojadę z takim łańcuchem. Szczerze wam powiem. Jak na razie jedzie. Wolno, na wolnych obrotach. Dobra. I lecimy z górki. Dobra, dwójeczka zaraz. I dwójeczka. O, czaruś jest. O, patrzcie, nawet nie zauważyłem, kiedy tutaj skosił. Elegancko.
Patrzcie, jak elegancko skoszone. Nie jeżdżę tutaj. Myślałem, że mam na dwójce. Nie jeżdżę tutaj, żebym mógł sobie to zebrać dla krówek. Czaruś gdzieś, o, tam sobie jest. No dobrze. Zaparkowany. Nie gaszę, wiecie dlaczego? Dlatego, że nie mam akumulatora i odpalam go na pych. No ale dobra. Chodź, Nilon, chodź. No nie dasz rady, z drugiej, z drugiej. <laughs> Dobra. No okej, moi drodzy. Także teraz trochę swobody. Szczerze myślałem, że tej kaczuszki już nie ma. Że albo sobie wyszła, albo nie przetrwała. Ale... Ale jest. Widziałem ją dzisiaj. Ona gdzieś się chowa, kurczę wam powiem. Gdzieś się chowa. Nie wiem gdzie. A patrzcie, jak wyspa wygląda, co? Elegancko. W ogóle patrzcie, jaka konstrukcja. Elegancko mogę sobie iść. Nawet z kamerą. No zaraz się okaże, nie? <laughs> Nie, jest dobra konstrukcja, wiecie dlaczego? Zaraz wam pokażę. Dlatego, że tutaj zrobiłem właśnie podpórkę. Takie wiecie. O, wezmę. O, właśnie tak to wygląda. Na dole właśnie w tym tutaj y, takim krawędziaku jest na dole płaskie deska przybita, żeby wiecie, się nie wbiło w muł, żeby się trzymało. I jest, y, wiecie, i to się nie zapadnie. No i idealna wysokość, akurat deskę przybiłem, żeby na różnych wysokościach było i żeby, wiecie, jak idę, to ta drabina się nie ten, nie, nie huśtała aż tak, tylko jak jestem teraz o tak nisko, to się, wiecie, oto tutaj uderza i nie ma szans, żeby mi się jakoś ta drabina ułamała czy coś. Powiecie, no jest metalowa, ale wiecie, ona jest rozłożona na dwie części i no nie za ciekawie mogło to się skończyć. No dobra, moi drodzy, więc generalnie to patrzcie, pięknie jest wykoszone, elegancko na brzegach, bo tutaj jeszcze wykosi-, wykosiłem tą e, kosą elektryczną. E, ale nie do tego zmierzam, tylko do tego, że nawiozłem tutaj taczką, jechałem tędy w ogóle.
Z sześć czy siedem taczek tu nawiozłem. No i wiecie, trochę wyrównałem. Tutaj jeszcze jest górka tak u góry. Ba- bardziej tutaj jeszcze na brzeg, tutaj o, na krawędzie i tutaj jeszcze jest nisko. E, no i tak to wygląda generalnie. Przyniosłem tą deseczkę z tej strony. Nie wiem dlaczego, w sumie niech tak sobie będzie. No a gdzieś ta kaczuszka sobie pływa. Nilo! <laughs> Także tak to właśnie wygląda. Trochę tu dzisiaj spędziłem, zanim to zrobiłem, ten cały mostek. No ale patrzcie, można elegancko sobie teraz chodzić. I na czas właśnie takiej pracy tutaj ten mostek zostanie, bo i tak kaczka już nie, nie wysiadywała jajek, więc może sobie spokojnie ten mostek być. Patrzcie, zaraz wskoczy. No chodź, chodź, no. No chodź, chodź do mnie. Chodź do mnie. Chodź do mnie, no. Ale nie z tamtej strony, idź właśnie sobie z tej. Tu masz łagodnie. No, więc mostek generalnie zrobiony, ale po mostku nie idź. No, ty wiesz chyba, nie? Chyba się kąpał dzisiaj w tym, w stawie lub w rzece. Bo jak ja tu chodzę, to mam go generalnie na luźno, bo on jest spokojny, on nie ucieknie nigdzie. On sobie chodzi tylko ze mną z zakładem i tak dalej. Eee, no i właśnie widzicie, wykosiłem. Niedawno sprzątałem ten staw sitkiem i grabiami, ale znowu trzeba wyczyścić, żeby to wszystko się, wiecie, nie rozkładało. Bo się zrobi syf, a nie woda i będzie lipa. Generalnie rybki ładnie jedzą tą, e, ten chlebek. Nic nie widać, żeby zostawało. No a ja się tak cały czas zastanawiam, gdzie ten, gdzie ta kaczuszka. Tak jak mówię, jest możliwość, że ona może być w tym miejscu. Nie, jedynie żaba tu była. Nie ma, no kurczę, ona... Wiecie co, ona też może gdzieś się przy wyspie nigdzie nie, nie jest na pewno. Oj. Bo by się bała. By się bała, jak ja tu chodzę. Może gdzieś wychodzi sobie i pod krzakiem jest, no nie wiem. Chociaż raczej nie. No okej, moi drodzy, więc tak to właśnie wygląda. Podpórka elegancka, co? Normalnie jak molo. <laughs> No nie, no jest okej. Wiecie, na czas takich prac musi coś być, bo takie przechodzenie na, na czworaka po drabinie to jest nie robota. No a po drugie taczki mogłem wozić, nawiozłem tutaj. No i tutaj najpewniej też się posieje trawkę. Tylko wiecie, nawoziłem, żeby tą taką starą, kurde, trawę, tu nie tylko trawa, ale to, to były takie, wiecie, więcej tych chaszczy takich.
Się zasieje ładną, fajną trawkę. Oczywiście poczekamy, wydaje mi się, aż to wszystko zgnije. E, te wszystkie zakopane, wiecie, rzeczy. I wtedy się posieje tą trawkę. Taki właśnie mam plan. Jeszcze trochę tych taczek, myślę, że ze trzy taczki jeszcze i będzie elegancko. Tutaj jedna, tu tak druga. No trzy, cztery. I jeszcze tutaj lekko, żeby posypać. I będzie elegancko. No ale jest fajnie. No dobra, moi drodzy, więc tak to generalnie wygląda. Mi się to podoba, jak nie wiem. Zadowolony jestem z pracy. Mam nadzieję, że wam też się podoba. No i widzimy się później. Patrzcie, jakie utrudnienia mnie czekają. <laughs> E, no dobrze. Lecimy, co? Czy nie lecimy? Czy czekamy? No to zaraz na mnie poleci, kurde. Czy nie? Nie. Lecimy, czy nie? Będę cały mokry. Ale co, lecimy? Nie, dobra. Jest wieczór, to już nie chcę być mokry. Lecimy tutaj. No i elegancko. No dobrze, moi drodzy. O, patrzcie, tam Nilson szedł. O, już ta jedna coś tam do niego się... <laughs> No co? No co, teraz planujecie stać tak koło siebie? O, ta gąska ma w ogóle problem z nóżką. Ale musi ten odpocząć i będzie wszystko raczej ok. O, się położył. No dobra. Także moi drodzy, ja teraz wam odpowiadam na jakąś jedną piątą pytań yy, pod, pod tymi, pod filmami w komentarzach. E, mianowicie, kiedy Trixie rodzi? Odpowiadam wam w tym momencie, że już rodzi. Już rodzi, zaczęła rodzić, urodziła jednego. Jeżeli chcecie zobaczyć, no to oczywiście wam pokażę. Znaczy, no wiadomo, że chcecie, bo to ja wiem, że wy chcecie. Wodę mają, jedzon-, o, jedzonko nie mają, trzeba im dać, o. Dobra, muszę im dać jedzonka zaraz dla pamięci. I no, oczywiście, że chcecie, dlatego zaraz wam idę pokazać. Nie chcę też jej za bardzo, wiecie, stresować, ale zaraz wam pokażę. Już tyle pójdę. Wydaje mi się, że jak już pójdziemy, to będzie miała drugiego, tak mi się coś wydaje. O, jeszcze jedno jajko jest do piętnastu. Elegancko. No okej, moi drodzy. Więc lecimy w takim razie do Trixie. A, no i właśnie. E, Trixie nie chciała rodzić tutaj, jak w sumie widać, że tam jej nie ma. E, nie chciała rodzić tutaj u góry. Wiecie co, może jest mądra i właśnie pomyślała, po pierwsze, e, jest tu mega duszno. Mówi, to pewnie pomyślała, że nie. A po drugie, jednak to jest wysokość i wiecie, mogłyby jakoś jej e, uciec. Znaczy wiadomo, no by jej nie uciekła, ale no jednak lepiej na takiej, wiecie, na płaszczyźnie równej. No okej, moi drodzy, także ona rodzi generalnie u mojej mamy w prysznicu. No i lecimy do niej. Te kurde gąski pogoniły kogucika. Ale jak byście widzieli. Ostro. No dobra. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Już go atakują. No, no, się boicie teraz. Dobry kogucik, dobry, dobry. No, e, ja dałem właśnie... Zaraz pójdziemy do Trixie, tylko chciałem wam powiedzieć, że dałem właśnie tego. E, jedzonko. Tym kurkom sobie właśnie jedzą, a druga gdzie? Tutaj. No, e, jajka tam parę wziąłem, ale zapomniałem przecież, że są to jajka z antybiotykiem, dlatego no są nie do spożycia. Dobrze zrobiłem? Nie, źle. Tutaj bardziej. No i wodę już dałem im zwykłą, już nie ma konieczności, wiecie, tego antybiotyku zapobiegawczo, także mają zwykłą wodę. No i od teraz e, ile? Dwa tygodnie, nie? Jakoś, no okej. Więc ja lecę, znaczy z wami oczywiście, do Trixie. Więc jesteśmy u Trixinki. Ma tutaj wodę, ma e, jedzonko, kuwetkę i kamerkę. Zobaczymy, czy coś się nagra. Jest już jeden rudy. No co, Trixinka? Co się dzieje? Nie chcę jej za bardzo przeszkadzać, ale taką małą relację wam zdałem. Zobaczymy jeszcze tutaj z góry, może uda mi się coś nagrać. Nie wiem, czy coś widzicie, czy nie. O, widać tego małego jednego. Eee, Trixinka, no. Nie obracaj się tak z nim. No dobrze. Ja już jej tutaj nie denerwuję. I widzimy się później. A więc moi mili, mamy resztki dla kur. Ale teoretycznie te kury już śpią. Tylko ty jeszcze musisz. No, schodzimy, schodzimy już. Dobrze, idź tam do kurnika. Idź do kurnika, no. Już. Bardzo dobrze. Żadnej kurki nie ma? Chyba nie. Na drzewach nie śpią? Nie. No, yy, na zewnątrz im już tego nie daję, bo zaraz wylecą. Jak chcę je zamknąć, a tego nie chcemy. Nie, już nie chcemy tego. No dobrze, także jak widzieliście, fajnie Trixie rodzi. Już urodziła trzy, muszę wam je pokazać, ja to na końcu wam je pokażę. Zostawiamy, ale kogucika nie widzę białego.
Nie wiem, gdzie on jest. Tu go nie ma, czy jest? Nie, to jest kogucik, nie? Tak, no, no to niech sobie siedzi na grzędzie. Niech sobie tutaj zostanie. Kury, nie wychodzić, nie wychodzić. Zaraz przyjdę je zamknąć. Ale wiecie, jeszcze przed tym muszę zamknąć gąski i dużo innych zwierzaczków. Jeszcze przydałoby się podlać trawkę. Szczególnie tą, e, szczególnie tą seram. Nie? Kurczaczki. Nie? No ale ja... Albo nie, dobra, nie muszę teoretycznie zamykać tu nic. Także was już tutaj zamykam. Bardziej po całości. O. I tyle. Czyli wy zamknięte jesteście. W szpitalu jak? Kurki dobrze. Są gąski, trzeba zamknąć. Także ja się zabieram za e, gąski i widzimy się za chwileczkę. No dobrze, gąski zamknięte i właśnie im się zgasiło światło. Dopiero co je w sumie tam zagoniłem i zgasiło im się światło. Ale e, teoretycznie muszę nastawić bez światła już. No bo przecież patrzcie, no gęsi widzą w nocy, a no i jak widzą w nocy, no to teoretycznie po co im światło, nie? No dobra, także trawkę muszę podlać jeszcze, a my lecimy do niosek. Jeszcze nie te Trixie, jeszcze nie. Jeszcze chwilkę. Trzeba je zamknąć. Chodź, idziemy. Wchodzimy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Kogucik sobie zasnął na grzędzie. Na dzień mogę go brać, tak to niech sobie tutaj leży. No dobra, ja tutaj jeszcze muszę pozdejmować e, kury z gniazd. No a my lecimy do Trixie. No dobrze, ja już mam wszystko ogarnięte. Zgasiłem już im światło, jakie poukładałem na grzędy, e, żeby, żeby wiecie, to im rano dam, żeby, żeby już nie wskoczyły z powrotem na gniazdo, bo one potrafią. Trawka podlana, e, szczególnie useram, bo wiecie, tam jednak ta trawka jest młodsza jeszcze, musi się wzbić. No a my lecimy do Trixinki zobaczyć, ile tam urodziła. Tylko na chwilkę, żeby jej tutaj nie przeszkadzać. I tak już jej przeszkadzam, no ale chcę wam trochę pokazać. O, proszę. Macie tutaj jeden rudy, drugi i tam gdzieś jest e, jakiś chyba taki właśnie jak Trixie. Taki kolorowy. Także elegancko.
O. Czy to on czasem nie jest czwarty? Jak na... O, widzicie. Tutaj, tutaj właśnie. O. Jest ten trzeci, o. Czy czarny on jest, nie wiem do końca. No i chyba jeszcze rodzi. Także zobaczymy, ile będzie ostatecznie. O, jest. Czy to świeży jest? Nie. Są cza- cały czas trzy. No dobrze, moi drodzy. Także Trixinka tutaj ma się dobrze. Ja już naprawdę nie przeszkadzam, bo szkoda. Zamykamy powolutku drzwiczki. O. I dobranoc, Trixinia. Jeszcze pewnie przyjdę. No ale z widzami się już żegnaj. No dobra, moi drodzy, także łapa w górę, miły komentarz, subskrypcja. No a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego. Pamiętajcie, żeby wejść w opisie, macie linka do ojej, Facebooka, Instagrama oraz Patronite'a. No a my widzimy się w kolejnym. Siema.